Body Cafe, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym studio gość nietypowy, zawodniczka trójboju siłowego, mistrzyni świata Zuzanna Kula. Cześć Zuza, dzień dobry.
Cześć.
Jak się czujesz jako mistrzyni rekordzista świata w wielu bojach?
No, myślę, że bardzo dobrze.
No, zazdroszczę, też bym się chciał tak czuć. Powiedz, jak to właśnie było, bo biłaś swoje rekordy świata i na kolejnych mistrzostwach część udało się pobić, część nie udało się. Jak wtedy to wyglądało?
Znaczy, no, myślę, że z tamtych drugich zawodów byłam dużo mniej zadowolona niż z tych pierwszych, no ale no to było takie po prostu przeciąganie formy.
Czyli mówisz o zawodach seniorskich.
Tak.
No właśnie, bo jesteś aktualną mistrzynią świata juniorek i jako jedna z niewielu Polek w historii jesteś też reprezentantką Polski w seniorkach. To co, to tak dobra musisz być, że jednak bijesz na głowę konkurentki.
No, aktualnie jestem druga w zgłoszeniach w seniorkach.
Druga na świecie.
Tak, na świecie.
Słuchaj, nie mam nic do dodania. Który z tych bojów jest dla Ciebie który lubisz najbardziej?
Przysiad.
Przysiady.
Mhm.
To jest to najbardziej energetyczne ćwiczenie i ono mnie też zawsze sprawiało najwięcej radości. Czy to jest też tak, że startujesz też na zawodach w samym na przykład wyciskaniu?
Tak, tak.
I jak się wtedy startuje? Ja miałem zazwyczaj gorzej, w sensie takim, że po przysiadach to jednak jest tyle energii, że w wyciskaniu ma się większy power. Zresztą słyszałem, że większość rekordów świata wyciskaczy to są bite na zawodach trójbojowych, bo oni po tych przysiadach mają tyle energii, tyle testosteronu, że te rekordy biją. Czy u Ciebie też tak jest?
Tak, dokładnie tak samo. No i mój rekord, który zrobiłam w wyciskaniu, tak samo jest rekordem w wyciskaniu singlowym.
Proszę. Mamy jakieś pytania? Tak to powinno wyglądać. Ale może zacząć od innej strony, bo startowałaś w bikini kiedyś. O tym porozmawiam za chwilę, ale skąd się wziął pomysł na starty w trójboju? Poczułaś tyle powera, że trzeba było gdzieś tą energię spożytkować i pokazać kto najwięcej?
Znaczy, w ogóle moja historia zaczęła się od lekkoatletyki, no i później gdzieś tam szukałam jakiegoś powiązania ze sztangą, bo tak jakby sam początek mojej kariery po prostu zaczął się od biegania.
Długie dystanse, krótkie?
Na początku krótkie, później długie, bieganie maratonów, tam po górach, takie raczej dłuższe.
Przebiegłaś maraton?
Bo to raz. <laughs>
Macie jakieś pytania? Ja tylko widziałem w telewizji. <laughs> Max to bym przebiegł, to może z piątka i to chyba na dwa razy. 42 km, 195 metrów jesteś.
Znaczy, no trochę więcej, myśmy tam około 55 biegali po górach ze znajomymi, tak, dla fanu po prostu.
Okej. Jak to jest fan, to ja w takim razie poproszę chociaż połowę tego. To znaczy wiele mi się układa w tej chwili w głowie, bo to już widać, jaki ty masz mindset. Skąd się to wszystko wzięło, że tak naprawdę ten sukces nie jest przypadkowy. Ty masz pewne cechy psychiczne, które predestynują cię do tego, żeby wygrywać.
No myślę, że poniekąd.
Lubisz wygrywać?
No lubię.
A co się dzieje, jak przegrywasz? Przegrałaś kiedyś?
No, czasem się tak myślę, że ze sobą zdarza, tak jakby psychicznie, że coś nie pójdzie na zawodach i to jest taka moja przegrana, myślę, taka psychiczna po prostu.
Czyli sama dla siebie jesteś najtrudniejszym przeciwnikiem?
Tak. Myślę, że tak, bo nigdy mi się nie zdarzyło ani nie być na podium, ani spalić zawodów na przykład. Nigdy nie miałam takiej sytuacji.
A jakby tak było, to co by było?
No nie wiem.
A, znaczy, no nie chcę ci w ogóle tego, broń Boże, życzyć.
<laughs>
Fajnie, że wygrywasz, jesteś naszą polską nadzieją, to jest piękne, ale zastanawiam się czasem, rozmawiając tutaj z zawodnikami, a co się dzieje właśnie po porażkach. Ty takiego czegoś <laughs> do tej pory nie miałaś, może przegrałaś właśnie ze swoim własnym rekordem świata, to pozazdrościsz. No ale dobrze, jesteśmy przy trójboju siłowym teraz. To jest trudna dyscyplina. Chyba niezbyt wiele kobiet trenuje, chociaż widziałem spory, spory postęp ilości zawodniczek. Na czym polega u Ciebie satysfakcja z tej dyscypliny? Czy to oderwanie? Bo ja na przykład lubiłem w trójboju moment, jak sztanga przechodzi przez martwy punkt. W sensie jak już wyprostujesz łokcie po części, to prostowanie to już jest po prostu ekstaza. To samo w przysiadach. Jeżeli już pokonasz ten martwy punkt, to ta góra już szła. Jak to jest u Ciebie?
Tak, dokładnie. To jest dokładnie ten sam moment.
To jest to uczucie.
Tak, dokładnie tak.
Okej. To jest piękne, więc cieszę się, że się rozumiemy. Powiedz mi, to dlaczego nie zostałaś przy bikini fitness? Każda teraz laska chce być bikiniarką.
Szczerze mówiąc, ja startowałam tylko 2 razy, więc nie miałam za bardzo jakiegoś dużego doświadczenia. Wiadomo, no spodobało mi się to, spodobała mi się sylwetka, spodobało mi się tak pozowanie i tak dalej. <clears throat> No ale po prostu kiedy już pojechałam na te zawody, zauważyłam, że ta atmosfera nie jest do końca taka, jaką sobie wymarzyłam. No przykładowo zapomniałam oliwki z samochodu, no i poprosiłam tam jakąś z dziewczyn, żeby mi pożyczyły, no i żadna mi nie chciała pożyczyć.
Żartuję, że kilka kropel płynu za 8 zł, no.
Tak. No nie, no nie. No nie.
Okej, w trójboju jest inaczej?
No.
Jak ci zabraknie magnezji, dostaniesz od koleżanki, czy pas ci pożyczą?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Była taka sytuacja. Tak, tak. Raz na Mistrzostwach Europy w 19 roku mój pas po prostu przypadkowo jakaś tam dziewczyna wzięła. No i ja za tam 3 dni miałam kolejny start, bo startowałam w 2 kategoriach.
Ja też bym chciał być pas mistrzyni świata, wiesz, bo on tam podnosił.
<laughs> Tak. No i mi rywalka proponowała, że po prostu mi pożyczy, tak? Co drugie podejście się po prostu będziemy zmieniać, no więc no, nie była ziemia.
Niesamowite. No, mam nadzieję, że kilka kobiet z Bikini Fitness nas słyszy i tam przypomną sobie momenty, w którym chciały upiłować je swoim koleżankom z kategorii obcasy. No właśnie, to tak się nie robi, w trójboju jest fajniej.
Tak.
No dobrze, ale jesteśmy w tym świecie sportowym. Mówisz, że były już sporty lekkoatletyka, były wytrzymałościowe, było bikini i trójbój siłowy. To co, nagle stwierdziłaś, że teraz sztanga jest dla ciebie lekka i będziesz startować w trójboju?
Znaczy, ja zawsze miałam takiego jednego swojego trenera od lekkiej atletyki, który mnie po prostu poprowadził tak jakby przez no takie dobre 5-6 lat mojego życia, po prostu cały ten rozwój, który był od lekkoatletyki przez bikini do trójboju, to był cały czas ten sam trener, pan Piotr Ruszel, i on cały czas trenuje mnie tam u siebie w tej mojej piwnicy na stadionie. No i tak jakby ja nigdy nie chciałam od niego odchodzić, ja po prostu po jakimś czasie trzeba jakby zmienić tego trenera na innego, ja po prostu nie chciałam go opuszczać, <laughs> zdarzały mi się kontuzje. No i po prostu zostałam gdzieś tam na siłowni, bo to było takie uzupełnienie tego biegania, po prostu tej lekkoatletyki. No i bardzo mi się to spodobało. No i chciałam gdzieś iść w coś związanego właśnie ze sztangą. No i pomyślałam o bikini. No ale później ktoś tam mi podsunął, jakaś przypadkowa osoba na siłowni, po prostu trójbój. Pokazał mi tam rekordy polskie. Ja mówię takie, no tak, co to jest?
Co to jest?
Ja to robię na 5 powtórzeń. No, ja się tym rozgrzewam, nie?
<laughs> Poważnie?
Tak, tak, no.
Nie, słucham ciebie, jakbyś była z innej planety, wybacz, to jest dla mnie super, bo myślałem, że takich ludzi już nie ma, a pojawiły mi się trzy myśli w głowie. Po pierwsze trener, o którym zaraz chciałem porozmawiać, dwa, piwnica, a trzy, kontuzje.
Mhm.
Zacznijmy od tego trenera, bo to jest coś niesamowitego i ja sobie życzę w kraju takich ludzi, którzy prowadzą zawodnika latami i tak naprawdę potrafią zmieniać dyscypliny. O tych trenerach, których ja słyszałem, to potrafią wziąć kasę, rozpisać koks i generalnie się zabrać, no a tutaj człowiek, który ma wizję, ma misję i generalnie no nie zepsuł cię. Jaki to jest człowiek?
Nigdy. <laughs> To jest, no, on jest w ogóle taki jakby zastępuje mojego ojca, bo moi rodzice są po rozwodzie, no i w pewnym momencie po prostu on tak jakby mnie wychował. No i przez ten cały czas był ze mną. On też się zna głównie na lekkoatletyce, ale no przez te sporty siłowe też mnie poprowadził, bo to tak jakby jest uzupełnienie tej lekkoatletyki. No i wyszło mu.
Traktujesz go jako członka rodziny?
Oczywiście, że tak.
No zazdroszczę, tak naprawdę powinno być, no bo poprowadził przez różne poziomy, jak się okazuje, na każdym z tych coś znaczyłaś.
No, jest świetne. Tak. Tak. No.
No a teraz jeszcze jesteś u szczytu kariery. Może nie, może <laughs> to jeszcze przed tobą, tego ci życzę, ale z tego co widać, no są same medale. Piwnica!
No tak. <laughs> U mnie ogólnie na tym stadionie, gdzie trenuję, bo to jest stadion lekkoatletyczny, siłownia jako siłownia jest w piwnicy. No ale tak, taka typowa koksowa.
Koksownia taka typowa. Jest tam zapach zwycięstwa?
Jest, czasem kapie z dachu, czasem coś tam jakiś <laughs> coś leci, tak.
<laughs> Powiedzmy to głośno. Ci, którzy trenują w takich piwnicach, gdzie śmierdzi, przepraszam, pachnie inaczej i kapie z dachu, to osiągają sukcesy, a ci, co trenują w najbardziej wymuskanych fitness klubach z ręcznikiem na maszynie, no mają trochę mniejsze sukcesy. Zuza, piwnica, opowiedz trochę więcej o tym.
Jak się zaczęła pandemia, no tą naszą siłownię taką tam, gdzie mówię, że trenowaliśmy, to została zamknięta.
No i na początku przeniosłam sobie cały sprzęt do domu. Ogólnie wtedy miałam kontuzję dosyć poważną kręgosłupa. No i po prostu trenowałam tylko wyciskanie, więc nie było większych problemów tam, czy to z ciągami, czy z siadami. No ale jakoś to przetrzymaliśmy ten czas tej kwarantanny, co było. No i później wróciliśmy, no ale nie mieliśmy tak jakby gdzie wracać, bo ta siłownia wciąż była zamknięta. Jest tam taka piwnica, taka na sprzęt na tym stadionie. Tam bez okien, bez ogrzewania, bez niczego w sumie. Loch, po prostu loch. No, czasem tam się zbiera woda. <laughs> No i ogólnie to trzeba było tam piwnicę posprzątać. No, posprzątałam ją z moim chłopakiem. No i zrobiliśmy tam sobie po prostu siłownię, gdzie trenujemy w sumie do dzisiaj. No w sumie najgorzej to chyba było w zimę, jak było minus 20, to tam grzaliśmy się w 10 bluzach przy grzejniku, który też musieliśmy kupić.
No bo ja słucham z otwartą buzią, bo ja spotykam tutaj różne osoby i najczęściej słyszę o tym, no jak komuś się w bikini cekiny odlepiły od stroju, to jest wielka tragedia. Oczywiście ja współczuję, bo to jest tragedia, natomiast to pokazuje siłę twojego charakteru, że ty podczas niedogodności potrafisz stanąć na rzęsach, żeby ten trening zrobić.
No jest.
Jest zimno, nieważne, jest ciemno, nieważne, nie ma okien, trudno, zdjęć tam nie robimy, tylko mamy wstać rekordy, tak? No i jak widać, to jest droga do sukcesu. Im gorzej, tym lepiej. Może to oczywista sprawa, ale nie zapytałem o to, jak ty się czujesz, jak znajomi dowiadują się, że jesteś silniejsza niż faceci.
Myślę, że dużo osób się tak jakby trochę boi, którzy mnie nie znają. No ale tutaj tych bliżej, z którymi tam trenuję, nawet dzieci, to myślę, że tak bardzo miło do mnie podchodzą i myślę, że po prostu jesteśmy jak przyjaciele wszyscy i tak.
Wiedzą, że to jest twoja pasja i po prostu to tym się spełnia.
Tak, tak. Już kiedy ja mam trening, tak, jak jest trening, to jest tylko ja i sztanga i nie podchodzi się do mnie, nie rozmawia się ze mną, ale poza tym jesteśmy przyjaciółmi. <laughs> Jest miło, przyjemnie.
No jasne. To jaki jest twój taki rekord, w którym jesteś lepsza ode mnie?
Nie wiem.
Przysiady ile? To jeszcze nie, ale <laughs> wyciskanie?
188. Jeszcze nie. 113.
To już prawie. A ciągi?
160.
No to jeszcze trochę jestem lepszy, ale ja znam takich, którzy są na pewno gorsi od niej. Jak to usłyszą, to będą załamani. Zuza, trudny temat anoreksji. Niewiele osób, szczególnie kobiet, chociaż teraz i faceci też to wpadają, niewiele osób chce o tym mówić. Powiedz nam, jak to było? Jak ty w ogóle wpadłaś w tą chorobę?
No myślę, że głównie to była tam wina tego, że moi rodzice byli po rozwodzie, jakby problemów w domu.
Ty czułaś się winna?
Tak, myślę, że tak i no tutaj też dużą rolę właśnie odegrał tam mój ojciec, tam swoją, tak, tą negatywną rolę.
Tą negatywną.
No i tutaj również tam jego rodzina i jego tam dziewczyny rodzina po prostu, bo jej tam synowie byli utalentowani, jeden był muzykiem, drugi był malarzem.
Ojciec cię porównywał? Czy ty się czułaś porównywana jakby?
Tak, myślę, że tak, no i to też bardzo na mnie wpłynęło, no i po prostu czułam się zawsze taka gorsza i również w szkole miałam problemy. No i zawsze byłam trochę grubsza i zawsze chciałam tak jakby podobać się też innym, jak w sumie każda dziewczyna, nie, absolutnie nie.
Nie podobałaś się sobie, tak? Po prostu.
No, więc tak jakby chciałam coś po prostu w sobie zmienić, no i przegięłam troszeczkę.
A ile najmniej ważyłaś?
32 kilo.
32 kg. Nie wymaga to komentarza. I co dalej się działo? Bo słucham z zapartym tchem.
No, to mój trener zauważył, że jest problem i to bardzo duży i no, <laughs> nie da się nie zauważyć.
No nie da się nie zauważyć.
No, były takie momenty, gdzie już prawie mdlałam na treningu i nie miałam siły wejść po schodach, więc no, trzeba było coś z tym zrobić. No ale no, ciężko takiej dziewczynie po prostu przemówić do rozsądku, że jest za mało, kiedy ja po prostu w lustrze widzę osobę, która jest otyła i nie widzę tego, że nie wiem, kości mi wystają.
Nie widziałeś tego?
Nie widziałam tego absolutnie. No, u mnie też doszła jeszcze ortoreksja, czyli tam mania na punkcie zdrowego odżywiania, tak, ja wszystko musiałam mieć eko, bio i tak dalej.
Tak. Policzone.
Tak, policzone, po 500 kalorii dziennie jadłam, jak nie mniej, no i do tego ciężkie treningi biegowe to już w ogóle. No i
I nagle pojawił się ktoś, kto był tym pozytywnym bohaterem tej sytuacji. To kto to był?
to był mój trener, pan Piotr Wszak.
Co on zrobił takiego, że odwróciliśmy ten negatywny trend?
No on przede wszystkim tutaj zadziałał tak jakby na mojej psychice, bo to była osoba, na której bardzo mi zależało wtedy. No i po prostu tak jakby w pewnym sensie mnie zaszantażował, bo tutaj chciałam jechać na taki obóz, który zorganizował. No i powiedział, że jeżeli nie przytyję tam 2-3 kilo, to po prostu mnie na ten obóz nie zabierze.
Niesamowite, no takich ludzi, no słucham o tym, jakby to był święty człowiek, bo zdecydowanie trochę cię z tego wyciągnął. Jak to proceduralnie wyglądało? Po prostu powiedział, że albo jedziesz z wagą, jaka powinna być, albo ci nie zabieram.
Tak.
Ten taki szantaż zadziałał?
Tak.
Zuza, masz jakieś takie powiedzenie, jakąś taką maksymę, która cię prowadzi przez, nie wiem, przez całe życie albo od jakiegoś momentu, która wiele dla ciebie znaczy i chciałabyś to powiedzieć teraz nam?
Tak.
Jak to brzmi?
Bo jeśli zabierasz się za coś, za co nie jesteś gotowy umrzeć, to tracisz jedynie swój czas.
Kopara mi opadła. Słuchajcie, tym bardzo do myślenia dającym się akcentem kończymy dzisiejsze show, bo to takie właśnie było spotkanie. To było show z osobą, która jest w stanie umrzeć za coś, co naprawdę kocha. Jak widać, pokonała piekło, doszła do gwiazd. No życzyłbym sobie w kraju takich ludzi więcej. Moim gościem była Zuzanna Kura, rewelacyjna mistrzyni świata w trójboju siłowym. Dziękuję, Zuza.
Dziękuję.